Wibracja dnia na piątek 21 marca 2025 roku. Wibracje budujące trójka, trójka i dziewiątka, wibracje pośrednie to szóstka z dziewiątką i wibracja docelowa to szóstka w księżycu malejącym. Natomiast dzisiaj będzie mowa o tym, że mniej znaczy więcej. Im mniej powiesz, tym gdzieś tam powiedzmy bezpieczny, bezpieczniejsza będziesz. Im mniej pokażesz, tym mniejsze jakieś tam powiedzmy problemy na siebie ściągniesz. I tutaj przy tejże powiedzmy szóstce mądrość będzie leżeć po stronie ciszy. Że tam, gdzie mamy skromność, tam, gdzie zachowujemy swoje tajemnice, tam lepsze jakości tym naszym udziałem się powiedzmy stają. Natomiast tam, gdzie my się czymś bardzo chwalimy, popisujemy, to niestety ściągamy na siebie powiedzmy różnego rodzaju przykre oceny albo złośliwości, albo zazdrości, więc jest to nam zupełnie niepotrzebne. Natomiast też przy tym powiedzmy kodzie, gdzie mamy dwie szóstki, troszkę trzeba też bardzo bardziej uważać na to, z kim o czym rozmawiamy, że tutaj powiedzmy plotka dosyć szybko może wędrować do ludzi, albo jakieś tam nieprawdziwe informacje też tutaj mogą mieć szerokie echo, więc tutaj uważaj na to, z kim korespondujesz, uważaj na to, z kim się gdzieś tam powiedzmy wiedzą wymieniasz, bo mogą z tego tytułu później się zrobić jakieś tam powiedzmy obawy, nieporozumienia, etc. I żeby takich rzeczy nie było, to za to trzymam kciuki, polecam serdecznie. dobrawróżba.pl, Sylwester Chordecki.